Elo, elo, witam was na kanale MKPL. Dzisiaj gramy sobie w Pixel Guna. No i na samym <laughs> początku stawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, będzie mi... Kurde, będzie mi bardzo miło. No, my już przechodzimy do samej gierki. W ogóle sobie kupiłem tego Phantom Shotguna. Bo też szukam jakiejś nowej broni, sobie ją kupiłem akurat. No. No i dzisiaj myślę, że sobie pogramy Battle Royale, ale myślę, że nie tylko Battle Royale, bo generalnie dzisiaj miał się pojawić odcinek z moim kolegą z kanału, kuzynem, no ale niestety nie mógł do mnie przyjechać, bo coś tam poszedł do kościoła na gorzkie żale, niestety. I mi się smutno zrobiło, bo myślałam, że coś sobie z nim porobię, a jednak nie. No i trochę, trochę szkoda, ale jakoś damy radę. Więc no. Ojejku. Dobra, gdzie by sobie tu wylądować? Na tej górce nie ma żadnych skrzynek. O, tu są skrzynki. Tam jest z granatami. Ja tak bardzo się rozglądam pod te niebieskie skrzynki, bo te... O, tu jest niebieska skrzynka. Dziękuję. O, to jest to fajne. Do wystrzelania się. I mamy snajperkę. Tu jest jakaś złota skrzynka. Ej! Gdzie to jest? I jakby to się ruszało? I tam jest gościu. Gdzie? Tam jest gościu. Zwalaj. Dostał. No kurde, ile? Dobra. I bo tu jest jakaś... O, tu jest ta skrzynka. Co to jest w ogóle? Dobra. Bierę to. Co to jest za broń? Lol. Fajna w sumie. Nawet. Przecież nie wiem. W ogóle jestem w strefie, bardzo fajnie. Sobie tylko przesunę przycisk. Dobra. Dobra, myślę, że będę sobie z tym łazić. Tylko sobie spojrzę. Okej, nie ma nikogo, można iść.
Tu są autka. Myślę, że nie ma potrzeby jakiejś. Są skrzynki, ale ja nie chcę, szczerze mówiąc, ich, bo ja się mówię, się bardziej rozglądam po tych niebieskich, bo z tych niebieskich są fajne rzeczy. Na przykład z tej złotej dostałem jakąś mityczną broń, więc super. To jest jakaś skrzynka z granatami, tak nie jestem zainteresowany, szczerze mówiąc. Tak się mówię, tak rozglądam po niebieskich. O, tu jest jakaś gdzieś niebieska. Okej, mam, na górze jest. Sobie pójdźmy po nią. Dobra. Skocz. I jejku, mamy jakąś wyrzutnię? Jak to działa? Ej, rozumiem, że jak ktoś w to wejdzie, to to wybucha, okej. Może to... Ktoś tu jest, bo widziałem znacznik. Tak, jest tu ktoś. Jest tam. O Jezus, ale to jest dobre. Kurde. O, dobra. Teraz tak, co bym chciał wziąć, a czego nie. Może to wywalmy sobie, wezmę to. To jest taka, okej, to jest taka elektryczna snajperka. I tak, tu mam do przemieszczania się, mam snajperkę. Mam tego, taki ten. To może ja bym wziął sobie to tak. A co tak? Dobra. Sobie to tak poukładał. Nie, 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 kurde no. Ale mnie zaskoczył. W sensie sobie tu przekładałem broń, a gościu mi tak wyskakuje na łeb, nie? Jakbym, kurde, nie, no ja mam takiego pecha do Battle Royalów. To coś się... <laughs> Coś się jakby... Nic nie mogę kliknąć. Czekajcie, naprawię to. Spróbuję. Dobra, słuchajcie, mechanik MK to naprawił. No jak widzicie, Battle Royale nie idzie mi za dobrze, mam do tego pecha, więc zagrajmy sobie może Team Fighta. Klasycznie. Day. Dobra. Okej. Wiem, co to jest za mapka.
Ten gościa tam chce. W ogóle ten shotgun jest też fajny, bo on podpada. Kurde. Się czuję trochę jak na wojnie. To jest taka mapka, można powiedzieć. Można się poczuć jak na drugiej wojnie światowej chociażby. Albo na pierwszej. Nieważne. Kurde. On dostał chyba, nie? Dostał. Ach, co mamy? A! To była jakaś mina, czy... Nie, ja dostałem. Od gościa. Dobra, wlećmy sobie na ich daszek. Na ich podest, można powiedzieć też. Kurde, AFK chwilowy. O Jezus. Killing spree. Ja go zabiłem, czy... Nie wiem, jakbym ja sam siebie zabił. Czemu ja krwawię? Ja w coś wyszedłem? Niewykluczono, że w coś wyszedłem. Kurde, nie mogę wejść tutaj. Bo ja muszę na blisko podejść, nie? Urwał, dobra, pali się, pali się. Kurde, dobra. Ja patam. Urwał. Dobrze, gin, gin. Gonić. Ciu. Okej, asysta chociaż. Chociaż asysta. Dobra, po headzie, po headzie, on zginie, zginie. No, jak on nie ginie? Dobra, zabity. O nie, dobra, zabił mnie, bo miał karabin. A ten mołotow taki sobie, bo sobie odciąłem drogę. Jak ja się samemu zabiłem? Halo? Ej, tak się nie robi jakby. Ej, no Pixel Gun mnie troluje jakby. Jakby admin mnie troluje, no bez kapy. Kurde, musiałam sobie akurat wziąć. Jezus, jakie jumpy. O nie, on ma miniguna, Boże. Kapitan Ameryka to jest. Mam przesrane, bo to jest Kapitan Ameryka. A tak serio na poważnie, to prawie go zabiłem. I jakby... Pozdro 600. Przeładujmy sobie, bo możemy. Uff. Kill assist, fajnie. Ja szukam tutaj, kurde, tak amunicji jak głupi trochę.
Giń, przepadnij, Butcher. O nie, wyszedłem w te... Ajajaj. Te ciernie takie. No, ten Mołotow to naprawdę dużo zrobił. Ej, znowu? Ej, bo jakby mi to nie przeszkadza, nie? Ja sobie go mogę tak zabijać. Mad Butcher. Kurde. Trzeci raz z kosy zabiłem. Przegraliśmy? Remis, dobra. Ej. Ej. Ty miałem... Nie, kurde. Sytuacja wygląda następująco. Gościu mnie raszuje, ja w niego nie trafiam, się z nim mijam, gościu mi od pleców strzela. Tak to wygląda dokładnie. No giniesz! Kurde! Zgiń! Przypadnij! O nie, on ma robota! Dobra, spierdzielam. Ach! Nie, on miał robotę, to bez szans. Bez szans! Plec mam chyba. Nie wiem. A! O Jezu, muszę uważać. Dobra! O nie! Granat! O Jezus, on ma jakąś broń laserową. Mi się to nie podoba. Ło! O Jezu! SWAT rifle. Dupka. Tak zwana dupa po prostu. A chodzę w powietrzu. Tak serio to latam. Tak, jestem bogaty. Jezus, ale 1 HP, nie? Jeszcze typa zabiłem. Ale to był taki ostateczny cios. To be continued. To się wydarzy. Remis. <laughs> Kto by tak... O, pff, jej, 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 jej. Ła, jeszcze wyszedłem w tego... W płot. Łe! Nie, to gościu strzela. Ja myślałem, że ten robot mnie goni. To się ten samuraj. Giniesz! Dobra, headshota urwał. Muszę sobie przeładować, bo nie mam amunicji.
Ten gość to se stoi tak tego randomowo. Lol. Ja myślałem, że to mój przez chwilę. Tak sobie przeładowuję, nie? Bo tak mogę. Tak patrzę, to przeciwnik jest. <laughs> Okej. Jakby fajnie. <laughs> Zabiłem go z miecza. Gladiator. Jestem gladiatorem. Kurde, i zginąłem. Typowe życie MK. No, tam trochę pogryzłem po kostkach. O, tu mam amunicję, dziękuję. Muszę stąd wylecić, dosłownie. Co tam? Robot jest! Jakby on powinien zginąć, tego co zaatakowałem. Zaatakowałem, przepraszam. Przejęzyczyłem się. Zginiesz! Dobrze, revenge. Gin! Dawaj! Jezus, oni wszyscy są w ogniu. Ale tu jest ognia. 12 HP. Pet knockout, kill assist, nice. I brakuje nam jednego killa, żeby zremisować. No giniesz, przecież to jest 5 HP, no. Dobra. Ej, przegramy to chyba. Znaczy nie wiem, mamy jeszcze 20 sekund, ale tak. Jakby musi zginąć. Dobrze, Nemesis. LOL! Ej, nie, dobra, przegramy to. O, jeszcze mnie dobił, kurde bele, no. Aj, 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 aj. No co poradzisz? Znowu miałem, kurde, tyle kill. Jakby żyć nie umierać. Dobra, no słuchajcie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało się tak oczywiście łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem, no i będzie wszystko dobrze. Ja się z wami żegnam. Po weekendzie było, minęło niestety, ale no szybko zleci. No i co? Trzymajcie się i cześć.